Ponad osiemset osób skorzystało w tym roku z możliwości zapisania dzieci do przedszkoli prowadzonych przez gminę Świecie. Zapisy dokonywane drogą elektroniczną przeprowadzono w kwietniu, a już dziś wiadomo, że wszystkie maluchy będą miały miejsce w przedszkolu od września.
Rekrutacja, tak jak w dwóch poprzednich latach, zakończyła się dla nas, myślę tutaj o gminie Świecie, trzeba powiedzieć sukcesem. No, dlatego sukcesem, bo nie było ani jednego rodzica, który by w wyniku tej rekrutacji nie, nie dostał propozycji miejsca w przedszkolu dla swojego dziecka. Mówię o propozycji miejsca, bo to nie jest równoznaczne z tak zwanym przedszkolem pierwszego wyboru, do którego rodzic chciał zapisać dziecko, czyli najczęściej chodziło to o przedszkole najbliższe miejsca zamieszkania. No takiej, taka sytuacja nie jest generalnie możliwa nigdzie i u nas też nie. Część rodziców oczywiście zapis-, uzyskuje miejsca w takim przedszkolu, ale reszcie proponujemy miejsca w innych przedszkolach, gdzie są miejsca. I w tym roku, podobnie jak to miało miejsce rok wcześniej, no takie propozycje zostały złożone i myślę, że no trzeba się z tego cieszyć, że wynik jest właśnie taki, czyli że dysponujemy taką ilością miejsc w przedszkolach, że one niemal wystarczają łącznie z tymi miejscami w przedszkolach niepublicznych, myślę tu o Lwiątku i tym Kangurku nowo otwartym, no wszystkim chętnym miejsca w przedszkolach.
Warto dodać, że w tym roku placówką, do której najwięcej rodziców chciało zapisać swoje pociechy, było przedszkole numer siedem, gdzie ilość wolnych miejsc była zdecydowanie mniejsza od zgłoszeń tak zwanego pierwszego wyboru.
W zasadzie każde miało jakąś tam swoją popularność w kręgu środowisk, w jakimś swoim środowisku, natomiast no nie da się ukryć, że ze względu w kręgu środowisk, w jakimś swoim środowisku, natomiast no nie da się ukryć, że ze względu na wielkość osiedla Marianki, yy, przedszkola numer sześć, siedem i osiem, czyli te, które są na osiedlu Marianki, one zawsze więcej niż miejsc. No w tym roku chyba takim rekordzistą było przedszkole numer siedem. Tam było y, chyba z siedemnaście więcej wniosków niż miejsc. Jak no ogólnie, jeżeli chodzi o liczbę wniosków złożonych do zapisów w przedszkolach, to było dziewięćset Dzie-, przepraszam, osiemset dziewięćdziesiąt osiem wniosków złożonych. I wszystkie wnioski jakby zostały pozytywnie rozpatrzone w tym sensie, o którym mówiłem na początku, czyli że rodzicom zostało zaproponowane miejsce dla jego dziecka w którymś z przedszkoli.
Czy jest to liczba większa niż w roku ubiegłym?
To jest zbliżona liczba. To mniej więcej jest podobna liczba jak, jak rok wcześniej. Tam wahania są niewielkie, to jest rzędu kilku, kilku dziesięciu może osób. Nie pamiętam dokładnie, czy to było dziewięćset trzy na przykład w zeszłym roku, ale tego rzędu.
A jak wygląda sytuacja z przedszkolami niepublicznymi? Jak wiele właśnie dzieci tam trafi?
Tu nie mam jeszcze informacji, jak wiele. W przedszkolach niepublicznych nie ma takich reguł jak u nas. Tam nabór jest jak gdyby prowadzony cały czas i trudno powiedzieć, jakby dokonać jakiegoś podsumowania. Tu będziemy mieć takie już pełne informacje, myślę, że pod koniec sierpnia już będziemy wiedzieć dokładnie, ile jest dzieci zapisanych w obu tych przedszkolach niepublicznych.
Zdaniem kierownika Ośrodka Oświaty i Wychowania Waldemara Fury pomysł z elektronicznym naborem do przedszkoli okazał się bardzo dobrym rozwiązaniem, który chwalą sobie również rodzice.
O tak, to był strzał w dziesiątkę, trzeba powiedzieć, zarówno dla rodziców, którzy wiedzą, że nie decyduje kolejność zgłoszeń, czyli że nie ma znaczenia, czy jakby formalna, formalny zapis do tego przedszkola pierwszego wyboru, to zgłoszenie nastąpi zaraz po rozpoczęciu rekrutacji, czy zupełnie pod koniec, to absolutnie nie ma najmniejszego znaczenia. Decyduje liczba punktów i w, ta liczba jest decydująca o zapisie do przedszkola pierwszego wyboru, a w tych wypadkach, gdy jak gdyby jest mniej miejsc niż chętnych, a rodzice mają taką samą liczbę punktów, to odbywa się publiczne głosowanie. Specjalnie zresztą robimy publiczne głosowanie, żeby nie było jakiejś niejednoznaczności, bo moglibyśmy to oczywiście zrealizować za pomocą systemu komputerowego, który losowo by przydzielał tam te miejsca, ale tutaj poprzez losowanie jak gdyby w obecności rodziców te wolne miejsca są przydzielone, a pozostałe proponowane są w innych przedszkolach.
Rodzice z pewnością taki nabór sobie chwalą.
No nie spotkałem się naprawdę z jakimiś krytycznymi uwagami co do samego sposobu naboru naprawdę. Tutaj jest z takich sygnałów, które akurat ja odbieram, nie, nie mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że to już na sto procent wszyscy, Ale z takiego, z takiej orientacji, jaką posiadam, to tak. To jest zadowolenie z tej formy. Jest to wygodne, e, prosta sprawa. Dobre instrukcje są e, opublikowane na stronie, e, gdzie trzeba się logować. Przed zalogowaniem zresztą jest dostęp do tych instrukcji. Bardzo czytelne, także naprawdę bez problemu można sobie z tym poradzić. A ktoś, kto nie ma komputera lub internetu w domu, z kolei bez problemu może się zgłosić do przedszkola pierwszego wyboru i wtedy w przedszkolu obsługa przedszkola wypełnia ten wniosek po prostu.